Siemanko, z tej strony Cassie i dzisiaj sobie... I tak, to jest mój taki pierwszy filmik wstępny i chciałbym was poinformować, że będę nagrywał różne gry, ale ta pierwsza gra to będzie Minecraft. No i będę tak różnie grał, będę grał w Minecrafta, w Nostale, wszystko mogę grać, nawet w to, co mi zaproponujecie, ale na razie sobie tworzymy świat. Tak, tworzymy. I myślę, że pierwszy filmik może być taki, no niedoskonały na pewno. A to będzie mój taki pierwszy wstępny filmik, żebyście wiedzieli, że będę nagrywał na YouTubie. O lol, mało F P S-ów, mało, mało. Tak, mało F P S-ów bardzo, ale no cóż. Jakoś trzeba nagrywać. Słaby komp, to trzeba nagrywać. Znaczy nie, że trzeba, ale jak ktoś chce, to nagrywa. Tak. Um, to jest taki, no jak już mówiłem, wstępny filmik. <clears throat> Dobra, ale przejdźmy do gry. Tak. Pościnamy sobie drzewno. What? Dobra, nie wiem. Pościnamy sobie. pięćdziesiąt F P S-ów, spoko, spoko. No, gitnie F P S skaczą. Jakby nie mogły ustać w miejscu. Ale tak. I tak jeszcze będę nagrywał z innymi osobami. Mm. Różne. Ja już teraz zacznę nagrywać na YouTubie. Mi to nie przeszkadza. Nawet jak ktoś mnie będzie hejtował, to ja to olewam. Ja po prostu będę grał. Olewam tych, co będą mnie hejtowali, bo przez kilka osób nie opłaca się kończyć to, co się zawsze chciało robić. Więc tak to tutaj mniej więcej wygląda. I tak. Sorry, że mam tak fuczę w mikrofon. No ale no wiecie. Mikrofon mam przed sobą. Idealnego sprzętu to ja nie mam. Tak szczerze powiem.
Myślę, że nam dobrze pójdzie na ten początek z YouTube'em. A to dopiero się okaże. A węgiel przyda się nawet. Tak poza odcinkami będę może sobie zbierał różne takie surowce na robienie domku i różnych takich rzeczy. Talentu budowlanego to ja nie mam za bardzo, tak powiem szczerze. Startowałem tam w paru konkursach, ale no wyszło jak wyszło. W jednym zająłem tam drugie miejsce. Dobra. Kopiemy tutaj. Musimy kopać, kopać. Węgiel się przyda. Jedzonko też. Zaraz sobie to tu pozbieramy, tylko muszę sobie jedzonko przepalić. Pyk, pyk, pyk. Tutaj niestety nie. Tutaj zawsze sobie coś zawsze trzeba zrobić. Ja tu sobie robię podstawowe kamiony na eku. I tak gramy ogólnie bez żadnych cheatów, bez modów, tylko tak jak tak jak Madzia gramy. Normalny, czysty survival bez modów. Wersja jeden siedem cztery. A więc no. Może być. Cutting wood, jak ja już wcześniej zrobiłem cutting wood. Okej. Gdzie miałem tą... Dobra, tu jest.
Sorki, że tak cicho jestem, ale teraz, ale <clears throat> obok w pokoju mamy gości, więc muszę być cicho. Ale to dobra. Się obejdzie. Dużo tego węgla tu mamy, ale to ten... Ja i tak zaraz będę musiał ten filmik kończyć, nagrywać będę musiał, tak? Będę musiał gdzieś jechać. No dobra. Praktycznie całe to poświęciliśmy na kopaniu. Czego nie <laughs> powinienem robić. Dobra. Powiem tyle, że tak. Że za niedługo będziemy kończyć i ten. Mam do was pytanie, z czego będę mógł... Czego będę mógł zrobić domek? Waszym zdaniem wasz najlepszy surowiec, wasze, wasze wszelkie pomysły przyjmę. Bo nie mam pomysłu naprawdę, z czego mam zbudować ten domek. Więc wszystkie wasze pomysły z chęcią przyjmę. W sumie nie, poza odcinkami nic nie będę robił. Nie wiem, może tam będę kopał kobla, T P i tak dalej. Bo ja mam teraz limit czasowy i mogę nagrywać tylko dziesięciominutowe odcinki. Oraczkę sobie zrobię. Tak. Oraczka. Aha. Okej, niech tu rośnie. I tak. Dobrze. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Hejterzy niech sobie hejtują, ale ja, ja się tymi hejtami nie będę obchodził. Także jak myślicie, że tak szybko skończę z YouTube'em przez hejty, to się mylicie. A więc dobra. Do następnego odcinka. Cześć, siema i do widzenia.